Stefan Grabiński. Zemsta żywiołaków. Antoni Czarnocki, naczelnik Straży Pożarnej miasta Rakszawy, skończył przed chwilą studium statystyki pożarów i zapaliwszy ulubione cygaro, rozciągnął się znużony na sofie. Była trzecia po południu, czas skwarny, lipcowy. Przez zapuszczone żaluzje wcedzało się do wnętrza pokoju ciemnożółte światło dnia. Wsiąkał niewidzialnymi falami duszny żar upału. Z oddali dobiegał ospały od spiekoty ruch ulic, bzyczały na szybach nikłym, urywanym pobrzękiem rozleniwione muchy. Pan Antoni przemyśliwał świeżo przejrzane daty, porządkował w głowie zbierane przez lata notatki, wyciągał wnioski. Nikt by nie przypuszczał nawet, do jak ciekawych rezultatów może doprowadzić umiejętne, z dużym co prawda nakładem uwagi i metodycznie przeprowadzone, studium statystyki pożarniczej. Nikt by nie uwierzył, ile interesującego materiału można wydobyć z tych suchych, pozornie nic nie mówiących dat, ile dziwnych, czasem śmiesznie dziwnych objawów zauważyć w tym chaosie faktów, tak niby do siebie podobnych, tak się monotonnie powtarzających. Lecz by coś takiego dostrzec, coś w tym rodzaju wychwycić, na to potrzeba specjalnego zmysłu, na który nie każdy umie się zdobyć. Potrzeba właściwego węchu, może nawet fizycznych predyspozycji. Czarnocki niewątpliwie należał do tych jednostek wyjątkowych i zdawał sobie z tego pełną sprawę. Już od wielu lat zajmował się tym problemem, studiując pożary w Rakszawie i gdzie indziej. Robił nader dokładnie notatki na podstawie sprawozdań w gazetach, rozczytywał się w specjalnych dziełach, przeglądał ogromną ilość odnośnych statystyk. Niemałą pomoc w tych oryginalnych badaniach stanowiły bardzo dokładne, z niezmierną precyzją sporządzone mapy niemal wszystkich miejscowości w kraju, a nawet za granicy, które stosami zalegały wnętrza jego szaf bibliotecznych. Były tam plany stolic, miast i miasteczek z całym labiryntem ulic, uliczek, placów, zaułków, ogrodów, parków, skwerów, gmachów, kościołów i kamienic. Plany tak pedantycznie sumienne, że człowiek zwiedzający daną miejscowość po raz pierwszy w życiu mógł przy pomocy tych drogowskazów obracać się swobodnie i z łatwością, jak u siebie w domu. Wszystko ponumerowane jak najsumienniej, ułożone według powiatów i okręgów, czekało na gest właściciela. Wystarczyło mu tylko sięgnąć ręką, a rozkładały się przed nim posłusznie prostokątne i kwadratowe płótna, ceraty lub papiery, wtajemniczające usłużnie w szczegóły swe i osobliwości.
Czarnocki nieraz całe godziny trawił nad mapami, studiując rozkład domów i ulic, porównując planmetrię miast. Była to praca nader żmudna i wymagała dużo cierpliwości. Nie zawsze bowiem wyniki przychodziły na zawołanie i nieraz należało długo czekać na jakiś pozytywny rezultat. Lecz Czarnocki niełatwo się zrażał. Kiedy zauważył parę razy jakiś podejrzany szczegół, chwytał go oburącz jak w kleszcze i nie spoczął, dopóki nie odnalazł ogniw łączących go z innymi elementami. Owocem tych długoletnich badań były specjalne przez niego sporządzone mapy pożarów oraz tak zwane modyfikacje pożarne. Na pierwszych uwydatnione były miejsca, budynki i domy, które kiedykolwiek uległy katastrofie, bez względu na to, czy ślady pożaru zatarto i szkody naprawiono, czy też pozostawiono pogorzelisko własnemu losowi. Natomiast plany określane nazwą modyfikacji pożarnych podkreślały zmiany zaszłe w rozmieszczeniu domów i budowli pod wpływem ogniowej klęski. Wszelkie przesunięcia i najlżejsze odchylenia od stanu rzeczy poprzedzającego pożar były tam zaznaczone ze zdumiewającą pedanterią. Po zestawieniu map obu tych typów pan Antoni doszedł z biegiem lat do nader ciekawych wyników. Kiedy połączył liniami pogorzeliska różnych miejscowości, przekonał się, że w osiemdziesięciu przypadkach na sto odnośne punkty pożarne utworzyły zarysy dziwacznych postaci. Były to przeważnie kształty małych, śmiesznych stworzeń, które czasem przypominały wyglądem swym dzieci potworki. Kiedy indziej zbliżały się raczej do typu zwierzaków. Jakieś małpiatki o długich, figlarnie zakręconych ogonkach, jakieś zwinne, w kabłąk wygięte wiewiórki, poczwarne do rozpuku koczkodanki. Czarnocki wydobył ze swych planów całą ich galerię i ubarwiwszy cynobrowo-ognistą farbą, zaludnił nimi swój oryginalny, jedyny w swoim rodzaju album z napisem na okładce. Album żywiołaków ognia i pożaru. Drugą część tego zbioru stanowiły fragmenty i projekty, bezlik groteskowych figur, niedokształconych form, ledwie świtających pomysłów. Były tu zarysy jakichś głów, ułamki korpusów, kikuty rąk i nóg, wycinki jakichś kosmatych, rozczapierzonych łap. Miejscami pojawiały się też figury geometryczne, półskręcone, poszarpane płachty lub mackowate polipie rozrośla. Album Czarnockiego sprawiał wrażenie dzieła czyjejś kapryśnej fantazji, która lubując się w żywiole groteskowo-diabolicznym, zapełniła go rzeszą stworów złośliwych, chimerycznych i nieobliczalnych. Zbiór naczelnika straży pożarnej wyglądał na żart, na złośliwy żart genialnego artysty, któremu przyśnił się jakiś sen dziwaczny. Lecz chwilami kaprys ten mrozem krew ścinał.
Drugi wniosek, do jakiego doszedł oryginalny badacz, przedstawił się po latach obserwacji w formie spostrzeżenia, że pożary wybuchały najczęściej w czwartki. Statystyka pożarna wykazywała, że w przeważnej ilości wypadków okropny żywioł budził się z uśpienia w ten właśnie dzień tygodnia. Czarnockiemu nie wydało się to czymś przypadkowym. Przeciwnie, znalazł dla tego zjawiska poniekąd wytłumaczenie. Wypływało ono jego zdaniem już z samej istoty charakteru tego dnia, którego symbolem jest jego nazwa. Wszak czwartek, wiadomo, od wieków był dniem piorunowładnego Jowisza, stąd imię jego w językach innych narodów. Nie bez kozery nazwała go rasa germańska dniem pioruna, Donnerstag i Thursday. A pełne lapidarnej latyńskiej melodyjności Giovedì, Jueves i Jeudi, czyż nie wskazują na to samo ujęcie jego istoty? Dotarłszy do tych dwóch ważnych dla siebie wyników, poszedł dalej drogą wniosków. Wykształcony filozoficznie, z wyraźną skłonnością do uogólnień metafizycznych, Czarnocki rozczytywał się w wolnych chwilach w dziełach mistyków wczesnego chrześcijaństwa i przemyślał sumiennie parę traktatów średniowiecza. Wieloletnie studium pożarów i zjawisk im pokrewnych doprowadziło go wreszcie do przekonania, że możliwa jest egzystencja istot dotąd bliżej nam nieznanych, które zajmując jakiś pośredni poziom między ludźmi a zwierzętami, objawiają się przy każdym silniejszym wybuchu żywiołów. Czarnocki potwierdzenie swojej teorii znalazł w wierze ludu wiejskiego i prastarych opowieściach o diable, rusałkach, gnomach, salamandrach i sylfach. Dziś nie miał już wątpliwości, że żywiołaki istnieją. Czuł ich obecność przy każdym pożarze i tropił z niesłychaną wprawą ich złośliwość. Powoli ten ukryty świat, niewidzialny dla innych, stał się dla niego równie rzeczywisty, jak środowisko ludzkie, do którego należał. Z czasem zaznajomił się dokładnie z psychologią tych dziwnych stworzeń. Poznał ich chytrą i przebiegłą naturę. Nauczył się paraliżować wrogie dla ludzkości zakusy. Rozpoczęła się zacięta walka, nieubłagana, teraz już w pełni świadoma. O ile dawniej Czarnocki zwalczał ogień jako żywioł ślepy i bezmyślny, powoli, w miarę zapoznawania się z jego właściwą naturą, zaczął inaczej patrzeć na przeciwnika. Zamiast trawiącej irracjonalnej siły, dostrzegł po latach tkwiącą w nim jakąś złośliwość, żądną rozkładu i zniszczenia istotę, z którą należało się liczyć. Wkrótce spostrzegł też, że po tamtej stronie zauważono zmianę jego taktyki. Wtedy walka przybrała charakter bardziej indywidualny. I być może nikt na świecie nie był do niej w tym stopniu powołany, co Antoni Czarnocki, naczelnik Straży Pożarnej w Rakszawie.
Sama natura, wyposażając go w wyjątkowe własności, przeznaczyła go niejako z góry na pogromcę żywiołu. Ciało pożarnika obdarzone było zupełną niewrażliwością na ogień. Wśród największej pożogi, wśród orgii płomieni mógł przechadzać się bezkarnie, bez najlżejszego choćby poparzenia. Chociaż jego stanowisko jako naczelnika nie wymagało osobistej akcji w pożarze, mimo to nie oszczędzał się i pierwszy rzucał się w najgorętszy ogień. Jego smukła i wyniosła postać, z bujną lwią grzywą wymykającą się spod pożarnego kasku, wyglądała jak anioł zbawienia wśród zjeżonych zewsząd tysiącem krwawych jęzorów wężowisk. Czasami zdawało się, że szedł na pewną zgubę, tam gdzie żaden strażak nie miał odwagi się zapuścić. I o dziwo wracał, cały i zdrowy ze swym dobrym, zagadkowym trochę uśmiechem na męskiej, rozjaśnionej światłem pożaru twarzy. I kiedy znowu zaczerpnął powietrza w zmęczone płuca, wracał w płomienną dziedzinę. Bladły twarze towarzyszy, gdy z niespotykaną odwagą wspinał się na zalane ognistą powodzią piętra, wdzierał na pół przepalone ganki, miotał wśród żrących do kości skrętów i żądeł. No to jest przechuj, szeptali między sobą strażacy, patrząc na dowódcę ze strachem i czcią zarazem. Wkrótce zyskał na mieście przydomek ogniotrwałego i stał się bożyszczem strażaków i ludności. Zaczęły go osnuwać legendy i powieści zaprawione cudem, z których wyrastał w jakiejś dwulicowej postaci Archanioła Michała i diabła. Krążyły o nim po mieście tysiące plotek, pełne splecionych ze sobą dziwacznie lęku i uwielbienia. Dziś już powszechnie uchodził Czarnocki za dobrego czarodzieja, który był w zmowie ze światem tajemnic. Zastanawiał każdy ruch ogniotrwałego, każdy jego gest nabierał szczególnego znaczenia. Zwłaszcza zdumiewała ludzi okoliczność, że azbestowe właściwości naczelnika zdawały się udzielać jego ubraniu, które również w pożarach się nie zajmowało. Kiedyś przypuszczano, że Czarnocki przywdziewa do pracy strój ze specjalnego, ogniotrwałego materiału, lecz wkrótce przekonano się, że przypuszczenie to było mylne. Zdarzały się bowiem często wypadki, że niesamowity naczelnik, zaskoczony nocnym alarmem w porze zimowej, naciągał w pośpiechu opończę pierwszego z brzegu strażaka i wychodził w niej z ognia nietknięty jak zwykle. Pewnie ktoś inny na jego miejscu wykorzystywałby swoje niezwykłe zdolności w celach zarobkowych jako wędrowny cudotwórca lub szarlatan. Ale panu Antoniemu wystarczyły hołd i uwielbienie ludzi. Co najwyżej czasem w gronie towarzyszy zawodu lub dobrych znajomych pozwalał sobie na bezinteresowne eksperymenty, wprawiające widzów w podziw.
Na przykład trzymał przez kwadrans i dłużej w gołej dłoni duże kawałki żarzącego się węgla, bez oznak jakiegokolwiek bólu. Gdy po czasie odrzucił żar z powrotem w ognisko, ręka jego nie zdradzała śladów poparzenia. Nie mniejsze zdumienie wywoływał sztuką przenoszenia ogniotrwałości na innych. Wystarczyło mu tylko przez chwilę potrzymać w dłoniach czyjąś rękę, by uczynić przez jakiś czas jej właściciela nieczułym na ogień. Kilku miejscowych lekarzy zajęło się nim nader gorliwie, proponując parę seansów za wysokim wynagrodzeniem. Wtedy Czarnocki odrzucił ofertę z oburzeniem i przez dłuższy czas zaprzestał swych poufnych doświadczeń. Opowiadano też o nim i inne, bardziej zdumiewające rzeczy. Paru strażaków, którzy służyli pod nim od szeregu lat, przysięgało na wszystkie świętości, że ogniotrwały umie w czasie pożaru dwoić się i troić. Wśród szalejącego morza płomieni dostrzegali go równocześnie w kilku najsilniej zagrożonych miejscach. Chorąży straży Krzysztof Słucz zapewniał uroczyście, że pod koniec jednego z pożarów widział, jak w głębi ocalonego wykuszu willi trzy postacie pana Antoniego, podobne do siebie jak bliźnięta, zlały się w jedną, która zeszła spokojnie po drabinie na dół. Ile w tych gawędach było prawdy, a ile fantastycznej przesady, nie wiadomo. Pewnym było jednak, że Czarnocki był człowiekiem niezwykłym, jakby stworzonym do walki ze zgubnym żywiołem. To też naczelnik, świadomy swej siły, zmagał się z nim coraz zajadlej, doskonaląc z każdym rokiem środki obrony, wzmacniając odporność. Walka ta stała się w końcu treścią jego życia. Nie było dnia, by nie przemyśliwał nad coraz to skuteczniejszymi sposobami pożarnej profilaktyki. I dzisiaj, w to skwarne, lipcowe popołudnie, przeglądał ostatnie notatki i porządkował materiał zebrany do zamierzonego dzieła o pożarach i środkach ochronnych. Miała to być obszerna praca w dwóch grubych tomach, które streszczały wyniki jego długoletnich badań. I teraz, paląc swoje wonne kuba, kształtował w myśli zarys książki i układał kolejność rozdziałów. Skończył cygaro, przytłumił niedogarek w popielnicy i uśmiechnięty powstał z sofy. No, nieźle. Wszystko w porządku. Szepnął zadowolony z rezultatu rozmyślań i przebrawszy się, poszedł do ulubionej kawiarni na partię szachów.